Noc trzydziestego września na pierwszego października. Każdy się ubiera.
Decyzja została podjęta po wypiciu jednej butelki czaczy.
Także jedzie, jedziemy na Kazbek.
Ale samochodem.
Nie, nie, z piechotą. Ja kurteczka, Jacek kurteczka, Kuba kurteczka i Jurmani koc. Tak wygląda gość, który zaraz, zaraz zdobędzie Kazbek. Godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia dziewięć.
Ja mam.
Zaraz otwiera się okno pogotowie, będziemy robić atak szczytowy. Siemanko, dwudziesta druga naszego czasu, czyli dwudziesta czasu polskiego. Jesteśmy w Tbilisi, odebraliśmy mieszkanie, potem wam pokażę, nie było czasu, chcieliśmy jak najszybciej wyjść z domu. Wybraliśmy sobie taką chińską fajną knajpeczkę, która nazywa się Yusai. Tutaj mamy menu.
Jest kwaśne.
Ja wybrałem sobie Guru Ganpan, wołowinkę z ryżem, nie wiem, zobaczymy, co tu pan mi polecił po prostu.
Nie, ale pamiętam jak No spróbuj sobie, spróbuj sobie. Ale są bardzo takie jakby... Jestem zadowolony.
A z racji tego, że nie nagrałem wam jeszcze naszego noclegu w Tbilisi, tak jak wam mówię, wzięliśmy coś takiego trochę już lepszego, za sto sześćdziesiąt złotych za, yy, za noc.
Ile?
Za sześć osób, także, także no, trochę się szarpnęliśmy, ale chcieliśmy mieć wygodę. I teraz proszę bardzo, wchodzimy do domu. Tutaj taki salonik z kuchnią, łazienka całkiem ok. Szału może nie ma, ale najważniejsze, że są łóżka wygodne. I dwa tak naprawdę takie same pokoje. No i tutaj mamy widok z okna, naprawdę mieszkamy bardzo blisko Starego Miasta. Właściwie mieszkamy na Starym Mieście. Także wszystko się zgadza. Jesteśmy nadal w Tbilisi, jest piątek, godzina no prawie piętnasta. Idziemy teraz na kolejkę górską, która się nazywa Aerial Tramway. Jedzie nasza gondolka, więc wsiadamy. Jak zdejmiemy koszulki, to, to nikt nie wejdzie. Muzyczka w, w tle gra. Nadal jesteśmy na tym punkcie widokowym. Pokażę wam tutaj piękną. Tamta willa to pewnie jest Cristiano Ronaldo. A nasi wariaci, jako że to są wariaci, to nie zejdą normalną ścieżką, tylko idą na dziko.
Wróciliśmy do domu, bo już my jesteśmy bardzo zmęczeni. Posiedzieliśmy troszeczkę tutaj przy stole, wypiliśmy jakieś tam resztki. Bardzo intensywny tydzień, bardzo mało spania, bardzo dużo chodzenia. Przede wszystkim codziennie robimy tam parę kilometrów. Tutaj już panowie szybciutko polegli. Mam nadzieję, że zrobię zaraz miejsce, żebym tu mógł wskoczyć do środeczka. I tutaj Kubę, chcemy Kubę przed y, klubem y, wystylizować na zajebistego muzułmana.
A ty go na zero golisz?
I zostaw mu tę brodę, bo fajnie wygląda.
Że tutaj. Bo tu chcę tak. Dobry barber zawsze buziaka na koniec daje.
Siemaneczko, jesteśmy w takim fajnym pubie. Chcieliśmy zjeść burgera i tu przeczytaliśmy, że są bardzo dobre. King Ali Pub. Oczywiście siedzimy, nie było miejsc przy stolach, więc, przy stołach, więc siedzimy przy barze. Pyszne. Jedziemy teraz pod stadion Dynamo Tbilisi zakupić sobie jakąś fajną koszulkę. Jaca dzisiaj prowadzi. Więc tak, fan store jest dzisiaj oficjalny na stadionie zamknięty, natomiast po drugiej stronie ulicy jest jakaś podróbka fanstoru. Czytaliśmy komentarze, że, że da się tam kupić e, legitne koszulki, natomiast zdarzają się też podróby, także musimy być czujni, tak? Być czujni. Być czujni. <laughs> Dobra, wchodzimy.
Taką Koreą.
A to nie uważasz, że to jest podróba ciężka?
Tak.
Ale jak kupisz i nie wiedzą, że to jest podróba, to nie jest podróba.
Co kupujesz?
Oni ma tak pyszne wino.
Winko? Winko?
To jest pomegranat.
O, mo, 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 mo.
Przepyszne.
O, delicious. Zimno to, co?
Muszę się napić.
Jedziemy w stronę miejscowości Kazbegi i niestety po, podczas podróży przytrafił się dziura na drodze. Piliśmy winko, które przed chwilą kupiliśmy.
Kurde, no przecież to się nie spieszy.
A więc tak, jedziemy do tamtej miejscowości, która jest bardzo bli- blisko granicy z Rosją. Do granicy z Rosją mamy około stu kilometrów. I zobaczcie, już tiry stoją w, w kolejce na przejście, na przejście graniczne. No po prostu sytuacja bardzo podobna jak na Ukrainie. Nie mogę spać! Jesteśmy teraz w takim miejscu, w miejscowości Gudauri. Jesteśmy w takim też jakby tutaj w panoramie zrobionej i zobaczcie, jaki mamy piękny widok.
Po prostu cudownie. Nie wiem, czy to widzicie, ale właśnie będziemy przejeżdżać przez środek tęczy. A na dole jest garnek złota i za chwilę Kuba po niego skoczy. A przed wami Kazbek. Jest to jeden z najwyższych szczytów Kaukazu na granicy Gruzji z, Rosjo, z Rosją o wysokości aż pięć tysięcy pięćdziesiąt cztery metry.
Wszystko przeczytane.
No ale to przecież to oni tego nie widzą. No. Dobra, punkt widokowy Cminda, klasztor Cminda Sameba. Klasztor.
అరే ఇక్కడ ఫోటో దిగకపోతే మిస్ అవుతావు seriously.
To tylko fake. Ej, możemy zrobić reklamę Old Spice'a, posadzimy Kubę na koniu i tyłem go. E, jeszcze jedna ważna rzecz. Ja jako największy fanatyk i koneser keczupów zobaczyłem coś takiego na półce sklepowej za trzy lari.
Wypiekany w tradycyjnym gruzińskim piecu chleb. Nazywa się on szoti. Antek planował zjeść z keczupem.
Nie, planowałem zjeść z keczupem. Sprawdzimy, jaki ten keczupik jest. O!
Kwaśny. Ja, fan podliszki. Dobry jest. Bardzo podobnie. Bardziej koncentratowy może.
Jest fajny, naprawdę fajny. Teraz tak w skrócie, to nasz pokój. No generalnie już bardziej stary niż nowy. Ale co mnie tutaj przed chwilą zdziwiło, o wielki, <laughs> obrzydliwie wielki ślimak. Nie wiem, skąd on się tu wziął, ale, ale on się rusza i chodzi. Niech on stąd spada lepiej. Nie no dobra, kto wyrzuca tego, tego ślimaka? Noc, trzydziestego września na pierwszego października. Każdy się ubiera.
Decyzja została podjęta po wypiciu jednej butelki czaczy.
Także jedziemy, jedziemy na Kazbek.
Ale samochodem.
Nie, nie, z piechotą. Ja kurteczka, Jacek kurteczka, Kuba kurteczka i Jurmani kot. Tak wygląda gość, który zaraz, zaraz zdobędzie Kazbek. Godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia dziewięć. Zaraz otwiera się okno pogotowe, będziemy robić atak szczytowy. Jesteśmy gdzieś bardzo wysoko, bardzo dużo psów, bardzo dużo wilków, bardzo dużo, o Jezu, koni. Dzieje się, nie wiadomo co się dzieje, ale idziemy, nie boimy się, robimy to dla was, robimy content. Boże, stado wilków przed nami. Czy przyjdziemy? Damy radę, damy radę, damy radę. Jezus Maria.
Robimy ogólnie tak, że zamykamy sobie oczy, wsłuchujemy się w gwiazdy Planety, których nie znamy.
I w ogóle patrzymy.
I Jacka, i Kubę, którą p***ą obok nas.
Niestety spotkały nas złe warunki atmosferyczne. Analizując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, doszliśmy do fundamentalnej konkluzji. Czas wracać do naszego basecampu. Ostatni dzień. Nie chcemy stąd wyjeżdżać, ale... Nie chcę, ale musimy. Wróciliśmy tutaj do pani, wracamy e, tam z Ga Ga Guaradi. I znowu zatrzymaliśmy się przy pani, bo te winkę, które wczoraj kupiliśmy, wszystko całe nam się skończyło.
Tego słodkiego ja bym wziął. A może pani czapeczkę dorzucić nam?
Zdrowie widzowie.
Siemanko, witam was z Kutaisi. Wróciliśmy z Tbilisi dzisiaj. Sorry, że w ostatnim nie tak mało nagrań, ale po prostu już każdy jest tak zmęczony. Natomiast wracając do tematu, jesteśmy, wróciliśmy do Kutaisi, czyli jest dzisiaj niedziela, pierwszego października. Jutro o godzinie jedenastej mamy lot z Kutaisi, z lotniska. No i teraz sprzątamy wypożyczony samochód, tą Kia Sorento. Jeśli generalnie chodzi o samochód jeszcze, to możemy wam polecić, w sumie jakby ktoś chciał, to da, uderzajcie do nas na priv. Możemy polecić wam naprawdę świetną wypożyczalnię, bo tak, słyszeliśmy dużo na przykład o Martyna z Gruzji, taka najbardziej popularna dla polskich turystów. Polka, która wypożycza samochody, ale te samochody są okej, bardzo fajne jakościowo, są dobre, nie psują się, natomiast e, ceny są bardzo wysokie. A nam się udało znaleźć w super cenie, bardzo fajna jakość, samochód nie zepsuty, nic się nie stało, co jest tutaj bardzo rzadkością. Też dużo osób na grupkach, tam na Facebooku i tak dalej o, o wypadach do Gruzji poleca Zuraba. Absolutnie kilka dni przed wyjazdem, nawet tam tydzień, dwa, zaczęły się wylewać na niego hejty i bardzo dużo postów, że, że po prostu jest cały czas pijany, że jak coś się dzieje z samochodem, to zostawia to na głowie klientów i nic kompletnie nie pomaga, także ludzie są bardzo niezadowoleni i psują sobie przez to całe wakacje, bo na przykład wypożyczają samochód, on gdzieś im w górach e, się psuje i muszą sobie sami radzić. Tracą dzień, dwa, trzy, tak, i mało tego, mają wszystko na swojej głowie, także Zuraba, jeśli byście kiedykolwiek o tym słyszeli, to absolutnie nie polecamy. Martyna z Gruzji z opinii, których my poznaliśmy, jak najbardziej, natomiast no, ceny są drogie, więc jeśli ktoś sobie chce pozwolić na jakieś fajne offroadowe auto, to, to i ma też do tego budżet, nie ma problemu, e, dawajcie do, do Martyny. Jesteśmy trzy minuty samochodem od wypożyczalni, myliśmy samochód i zostawiliśmy go na światłach, żeby też lepiej <laughs> wyglądał. I e, akumulator się rozładował.
Minęło dosłownie, nie wiem, trzy cztery minuty i pan już przyjechał. Cały czas grzmi. Oj, widzieliście widzowie, ło. O. Dobra, teraz uwaga, taka sytuacja, przyjechał pan, nie dość, że wszystko powiedział, że możemy iść, to jeszcze spytał się, czy e, palimy, palimy.
Przypalisz jointa?
I uwaga, i dał nam na farta pan.
Chcesz powąchać? Cytryną pachnie.
Żeby to było mało, to pan powiedział przed chwilą do Jacy, żeby nie palić jointa, tylko żeby zrobić tłoka.
Dzień dobry widzowie, właśnie jesteśmy po kontroli osobistej Antka Pajestki. Został on y, ściągnięty przez policję. Nie wiem, co oni tam zrobili w środku. Wygląda na zestresowanego, oszołomionego. Nie wiem, czy mu tam krzywdy przypadkiem nie zrobili. Zobaczcie. Niezłe jajco.
Poniedziałek, dziesiąta rano. Michał zaraz idzie na uczelnię po powrocie do Polski. Oni walą wino. Nasza podróż powoli dobiega końca.
Strasznie mnie dupa boli, cały, cały lot. Y, była koło mnie taka babka i wpierdziała, wpierdziała ma, mambę. I tak mi się chce słodkiego teraz, że nie mogę wytrzymać. Trzymajcie się, dziękujemy, że byliście z nami. Kciuk dla zarysu, patronek w opisie i no.
Wczoraj podsumowanie. I tyle.
No i moi drodzy, niestety zbliżamy się do końca naszego sezonu z Gruzji. Został tylko jeden odcinek, wywiad z uczestnikami podróży i krótkie podsumowanie wyjazdu. Także jeśli kogoś interesują ceny, jedzenie czy nasza ogólna ocena, to zapraszamy do oglądania. To był ostatni odcinek vlogowy, ale jest na co czekać. W następnym sezonie lecimy do Egiptu. Sprawdzimy, czy działa tam autostop, pozwiedzamy zarówno Kair, jak i mniejsze miasteczka. Oczywiście nie obyło się bez przygód związanych ze służbami porządkowymi. Premiera pierwszego odcinka już niebawem.